Dlaczego toksyk po rozstaniu bardzo często zmienia swój wizerunek? Gdy kończy się związek z toksykiem, bardzo często następuje coś dziwnego. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmieniają na przykład fryzurę, styl ubierania, a nawet hobby. To nie jest zwykła przemiana, to strategia, która ma głębsze korzenie niż mogłoby się wydawać. Co kryje się za tym fasadowym rebrandingiem? Oto mrożąca krew w żyłach prawda o narcystycznych metamorfozach. Po pierwsze, nowa ja, nowy ja, gdy kruche ego próbuje się poskładać. Źli ludzie budują swoją tożsamość na kłamstwie. Ich poczucie wartości przypomina szklany posąg. Lśni, dopóki ktoś go nie strąci. Rozstanie to właśnie taki cios. Gdy partner odchodzi, toksyk traci lustro, które odbijało jego, jej wyidealizowany obraz. Co wtedy? Nowy wizerunek staje się gipsem na pęknięcia ego. Farbują włosy, zaczynają chodzić na siłownię lub publikują wylewne posty o samorozwoju. Wszystko po to, by udowodnić sobie i światu, jestem kimś lepszym niż myślisz. Psychologowie nazywają to fragmentacją narcystyczną, czyli rozpaczliwą próbą zastąpienia starej tożsamości nową, zanim bolesna prawda, nie jestem idealny, idealna, wypłynie na wierzch. Po drugie, polowanie na nową ofiarę. Gra w emocjonalnego kameleona. Manipulatorzy żywią się podziwem innych jak emocjonalne wampiry. Rozstanie pozbawia ich źródła zasilania. Zmiana wizerunku to część strategii. Stają się tym, czego pragnie ich nowy cel. Jeśli poprzedni partner, partnerka kochał skromnych introwertyków, teraz toksyk zamieni się w duszę towarzystwa z tatuażami i motocyklem. To nie jest przypadek, to polowanie. Zmiana wyglądu to kamuflaż, który ma zwabić nową ofiarę. Po trzecie, to nie ja, czyli jak wymazać przeszłość i uniknąć odpowiedzialności. Gdy toksyk słyszy zraniłeś mnie, jego jej mózg uruchamia tryb usuń. Zmiana wizerunku to rytuał oczyszczenia. Nowy styl ma zatrzeć wspomnienia, a przy okazji przekuć winę w ofiarę. Skoro wyglądam inaczej, to znaczy, że tamten związek był z kimś innym. Sugerują podprogowo. To mechanizm ucieczki przed konfrontacją z krzywdą, którą wyrządzili. Przykład? Kobieta oskarżona o manipulację nagle zaczyna nosić sukienki w kwiaty i publikuje cytaty o duchowości. Teraz jest niewinną duszą, a przeszłość? To nie ja. Tamta była zła. Po czwarte, Kontrola to opium toksyka. Dlaczego nowy image to jego jej ostatnie słowo? Dla toksyka rozstanie to akt zdrady. Jak odzyskać władzę? Przemiana to symboliczne ja decyduję, jak kończy się ta historia. Zmieniając się, kreuje się na tego, który wyszedł zwycięsko. Podczas gdy eks-partner, eks-partnerka wciąż tkwi w przeszłości. To iluzja kontroli, ale dla niego, dla niej liczy się przekaz. Patrz, bez ciebie kwitnę. Nawet jeśli w środku czuje pustkę, nowy wizerunek ma być dowodem. To ty straciłeś, a nie ja. Czy można przejść obok takiej metamorfozy obojętnie? Zmiana toksyka po rozstaniu to nie jest powód do zachwytu, lecz czerwona flaga. Za teatralnym gestem kryje się strach przed spojrzeniem w lustro prawdy. Okej, ale jak na to wszystko reagować? Nie dawaj się zwieść. Prawdziwa przemiana wymaga autorefleksji, a nie nowego koloru włosów. Pamiętaj, toksyk nie zmienia się dla siebie, robi to dla publiczności. A ty możesz wybrać, czy chcesz być na tej widowni? Wiesz, czasami najskuteczniejsza odpowiedź na narcystyczną grę to milczenie i wyjście z teatru. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.